Witaj serdecznie, tutaj Szymon Zeifert z www.kwadransdlagitary.pl i dzisiaj pokażę Ci, jak tłumić struny przy podciąganiu. To jest pytanie, które dość często otrzymuję od widzów, czytelników i postanowiłem nagrać tę krótką lekcję na ten temat właśnie. I o co chodzi? Jaki jest problem? Problem jest taki, że być może już tego sam doświadczyłeś, jeśli uważnie słuchasz tego, co grasz, że podciągając struny można zahaczyć o któreś struny obok, tak że one wydają dźwięk. Jest to zdecydowanie efekt niezamierzony. Nie chcemy uzyskać czegoś takiego. Jak słyszałeś, tutaj zahaczyłem. Ciężko mi nawet teraz na siłę tak zawsze, żeby mi się udało zahaczyć, ale gdzieś tam wybrzmiewają mniej lub bardziej takie struny, nie, poza tą, którą chcę pociągać, po prostu pozostałe struny są lekko mniej lub bardziej wzbudzane, też wydają dźwięk. No i to jest efekt, którego nie chcemy uzyskać, szczególnie jak gramy jeszcze na przesterze, to jest to wtedy spotęgowane. I żeby uzyskać właśnie takie czyste brzmienie tych pociągniętych strun, musimy je tłumić. Tłumimy zarówno lewą, jak i prawą ręką, a kiedy te dwa podejścia skumulujemy, połączymy, no to mamy naprawdę dobrze wytłumione te pozostałe struny, tak że one nie będą wydawać dźwięku. I teraz pokażę Ci dokładniej, jak to robimy każdą z tych rąk. Więc ręką, którą gramy na gryfie, czyli jeśli grasz na praworęcznej gitarze, no to będzie to ręka lewa. Tą ręką w prosty sposób tłumimy te struny sąsiadujące struną, którą podciągamy. Czyli jeśli tutaj będę się trzymał drugiej struny, tutaj gram na 12 progu, to tutaj łapię tym trzecim palcem na 12 progu. Nie będę tutaj robił lekcji na temat samego podciągania, ale myślę, że wiesz to już, że te poprzednie, jakby pozostałe palce przed tym palcem, którym podciągamy, czyli tutaj podciągam trzecim, więc drugi, pierwszy palec jakby wspomagają ten palec przy podciąganiu, czyli też leżą na tej samej strunie. Oczywiście jeśli to jest możliwe, są sytuacje, w których to jest niemożliwe, ale tutaj nic nie stoi na przeszkodzie, więc te pozostałe palce też tutaj leżą i którymś z tych palców, najlepiej tutaj będzie palcem pierwszym albo trzecim, w zależności od konkretnej sytuacji, ale chodzi o to, że po prostu dotykamy którymś z tych palców, tutaj opuszkiem palca, tą częścią tutaj najbardziej wystającą, dotykamy tej struny wyżej. Także ona, słyszysz, jest przytłumiona. Tutaj tą ręką nic nie tłumię, więc będę tak trzymał daleko od struny, żebyś widział, że to tłumienie nie wynika z tej ręki. Druga strona wybrzmiewa, trzecia jest przytłumiona, ponieważ tutaj tym trzecim palcem dotykam ją od dołu. Także pierwszym dotykam, ale wystarczył tutaj sam trzeci.
Ta struna jest przytłumiona w ten sposób. No i oczywiście ta struna niżej też jest przytłumiona poprzez dotknięcie już tutaj częścią trochę niżej palca, tą środkową, nie wiem jak to jakoś biologicznie, anatomicznie nazwać, ale myślę, że wiesz, o co chodzi. Gdzieś tutaj tą częścią palca po prostu od góry dotykamy tej struny niżej. Czyli tutaj mamy wytłumione te struny sąsiadujące, ale to jeszcze nie wszystko, to nie wystarczy. Gdybyśmy tylko tak tłumili, to co jakiś czas zdarzy nam się, że podciągając będziemy po prostu przez to w momencie, kiedy jest struna podciągnięta, będziemy którymś z tych palców, zazwyczaj trzecim, tym, znaczy tym, którym robimy podciągnięcie, zahaczali tą strunę wyżej i ona będzie po prostu wydawała dźwięk. Chociażby robiąc vibrato, będziemy lekko dotykać. Myślę, że słyszysz taki lekki przydźwięk. Nie wiem, na ile to na nagraniu słychać, ale na pewno sam grając zauważyłeś czasem taki problem, że podciągając po prostu tą strunę wyżej, czy w przypadku podciągania drugiej struny, tą trzecią strunę, zahaczamy i wydajemy dźwięk, bo zauważ, że mimo że teraz mamy te obie struny sąsiadujące przytłumione, to kiedy podciągniemy tą drugą strunę, ta struna wyżej, trzecia, ona już nie jest przytłumiona, dlatego że jakby to ułożenie ręki tutaj jest proste do tłumienia, ale kiedy już podciągniemy, no to ta struna wyżej wchodzi nam trochę pod te palce tutaj podciągające, no i ona wtedy już nie jest tłumiona. Więc niestety to nie wystarcza tłumienie tą jedną ręką, ponieważ to tylko daje ten zamierzony efekt w momencie przed samym pociągnięciem, a po pociągnięciu czy w czasie pociągnięcia ta struna wyżej też będzie mniej lub bardziej dociśnięta. To też zależy od miejsca na gryfie i jakby którą strunę podciągamy. Przy niektórych będzie jakby łatwiej tą strunę wyżej złapać, przy nich trudniej, ale zawsze mniej lub bardziej ta struna wyżej będzie przyciśnięta troszkę do gryfu i już nie będzie tłumiona. I tutaj wkracza prawa ręka, którą musimy sobie wspomóc ten proces podciągania, a właściwie tłumienia tej struny wyżej. Tłumienie prawą ręką, czyli tą ręką kostkującą, jeśli grasz oczywiście na leworęcznej gitarze, będzie to lewa, polega na tym, że odpowiednio ustawiamy tą dłoń kostkującą, trzymającą kostkę, kładziemy na struny, tak żeby ona tłumiła te struny, których nie chcemy grać, a oczywiście nie tłumiła tej struny, którą chcemy podciągnąć. Więc jeśli gramy tutaj cały czas tą drugą strunę, kładę rękę gdzieś tutaj w okolicach mostka Zauważ, że tutaj lewą ręką nie tłumię, mogę nawet zupełnie puścić. I druga struna wybrzmiewa bez problemu, a prawa już jest przytłumiona. Ona i tak wydaje dość mocny dźwięk, dlatego że trzyma mocno w kierunku mostka, przepraszam. Gdybym dał troszkę dalej, to zauważ, jest znacznie bardziej przytłumiona. Oczywiście ona daje taki lekkie brzęczenie, ale to teraz nie jest problemem. Chodzi tylko o to, żeby ona nie była zupełnie wybrzmiewająca. Może być tak przytłumiona lekko, a chodzi o to, że po prostu ona nie wybrzmiewała. I to uzyskuję właśnie kładąc rękę mniej więcej w ten sposób. Tutaj nie chodzi o tłumienie, jak na przykład grasz jakieś... Tutaj grałem w przytłumiony sposób, tym, że kładłem tą część ręki na mostku i grałem. Tutaj to nie zda egzaminu, ponieważ nie będziemy w stanie tak precyzyjnie ustawić tej ręki, żeby tłumiła tylko, załóżmy, te cztery najgrubsze struny, a ta piąta już była jakby nieprzytłumiona, była wolna od tego tłumienia. Dlatego tutaj raczej tą częścią ręki tutaj dotykamy, w ten sposób ustawiamy, czyli nie tak, tylko bardziej w ten sposób. Czyli taki trochę bardziej naturalne ułożenie, bo taki byśmy mieli dziwny sposób grania. Tutaj kładziemy praktycznie tak, jakbyśmy normalnie grali. I musimy znaleźć to miejsce, w którym ta struna druga w tym przypadku będzie wybrzmiewała bez problemu, a trzecia będzie już przytłumiona. I o co chodzi? Chodzi o to, że w tak ustawioną ręką łączymy w ogóle te dwa sposoby tłumienia, lewą i prawą rękę, i przy pociągnięciu zauważ, że ta struna wyżej nie wydawała żadnego dźwięku. Gdybyśmy tego tłumienia nie mieli, to ona by tam gdzieś zahaczona wydawała mniejszy lub większy dźwięk, czy taki przydźwięk, albo byłoby ją słychać, efekt byłby no taki nieczystego dźwięku. Tutaj musimy uważać tylko na to, żeby nie stłumić tej struny podciąganej. Nawet jeśli początkowo ona nie jest stłumiona, to możemy dać tą rękę trochę za nisko, także przy podciągnięciu, kiedy struna pójdzie trochę do góry, ją zahaczymy i wytłumimy tą strunę docelową. Tego efektu nie chcemy uzyskać. Spróbuję to zademonstrować, mam nadzieję, że mi wyjdzie. O, słyszałeś, że tuż po pociągnięciu minimalnie do góry poszła struna i już zahaczyła o tą rękę tłumiącą i w momencie tym przestała wydawać dźwięk. Więc trzeba uważać, żeby tutaj ręka była właściwie ustawiona, czyli odpowiednio nisko i też odpowiedni kąt. Jeśli damy jakieś takie dziwne wygnięcie w dół, no to wtedy tą na pewno częścią będziemy zahaczać. Musisz poszukać odpowiedniego ułożenia, pamiętaj, żeby to było też naturalne, wygodne, żeby jakoś nie spinać tej ręki, żeby przypadkiem nie nabawić się kontuzji.
Ale na pewno znajdziesz to miejsce. To zajmie ci troszkę czasu, ale też nie frustruj się, ponieważ to jest logiczne, że na początku będzie ci nie wychodzić, ale nawet jak nie będziesz widział jakichś zauważalnych zmian, to przez granie, szukanie tego miejsca niemal podświadomie zacznie się ręka jakoś odpowiednio ustawiać, tak żeby po prostu nie wytłumiać tej struny docelowej, a też żeby nie powstawały te przydźwięki z tych pozostałych strun. Więc powtarzając to, co mówiłem tutaj w tej lekcji. Tłumimy zarówno lewą, jak i prawą ręką, czyli ręką, którą gramy na gryfie, i ręką kostkującą. Ręką, którą gramy na gryfie, tłumimy, dotykając strunę wyżej, tutaj opuszkiem tych palców, szczególnie tego, którym podciągamy. A rękę niżej po prostu dotykając tą strunę, strunę niżej dotykając ręką palcami od góry. Więc w ten sposób mamy przytłumione te struny sąsiadujące. Ale to niestety nie wystarcza, bo ponieważ przy pociągnięciu już to przytłumienie tej struny wyżej nic zbytnio nie daje, ponieważ przynajmniej troszeczkę ją zahaczamy, ponieważ ona wchodzi pod palec. Dlatego musimy tłumić też tą ręką kostkującą, odpowiednio kładąc ją na gryfie, przepraszam, nie na gryfie, tylko na strunach, tak żeby zahaczała tą strunę nad struną, którą podciągamy i przez to ona nie będzie wydawać właśnie tych dodatkowych dźwięków, tych przydźwięków, ale będzie czyste. Tutaj grałem w kółko jakieś pentatonikę durową, ale zauważ, że kilka razy zrobiłem pociągnięcie i one były czyste, to znaczy tutaj nie słychać żadnych dodatkowych dźwięków, żadnych zahaczania. Teraz spróbuję, żeby zahaczyć. Jak słyszysz, dotykam gdzieś te struny, czasem one nie wybrzmiewają jakby pełnym dźwiękiem, tylko same takie jakby obijanie się o te struny, ale to wszystko są takie dodatkowe dźwięki, które zanieczyszczają nam to, co gramy. I oczywiście, grając gdzieś tam, dając się ponieść muzyce, grając jakąś solówkę, czasem zahaczymy tu, czasem tam i nie musimy dążyć jakby, żeby docelowo grać idealnie czysto, ale jakby ćwiczymy właśnie, staramy się w czasie ćwiczeń osiągnąć ten stan idealnej czystości tych dźwięków, po to, żeby później, jak już nie będziemy tak w pełni kontrolować tego, żeby też tych dodatkowych przydźwięków, niechcianych takich właśnie dodatkowych dźwięków w zahaczaniu tej struny, żeby tego było jak najmniej. Jak nam czasem się zdarzy, nie ma tragedii, nie jest to nic wielkiego, ale staramy się naprawdę usiąść, poćwiczyć zarówno tą lewą, jak i prawą rękę tłumienie, tak żeby to szło nam jak najlepiej, jak najbardziej czysto, a to na pewno wpłynie pozytywnie na całokształt Twojej gry, Twojej improwizacji, tego jak Twoja gra będzie odbierana jako właśnie czysta, bez takich brudów, można powiedzieć, przydźwięków i tak dalej. Więc zostawiam Cię z tym, posiedź chwilę nad tym, to naprawdę wpłynie pozytywnie na całokształt, jak wspomniałem, Twojej gry. Tutaj oczywiście był Szymon Zeifert z www.kwadransdlagitary.pl i pamiętaj, ćwicz może niekoniecznie dużo, trzymaj się, cześć.